Nazywam się Zbyszek Moszko. Centrum Handlowe Manhattan, firma Music, muzyka, płyty, pasja, radość, miejsce, do którego możesz ty, ty i ty i ty przyjść, porozmawiać o muzyce, posłuchać, porozmawiać o życiu.
Człowiek pasja, widzicie.
A w życiu rzeczywiście piękne są tylko chwile, a chciałem wam powiedzieć, co jest w życiu najważniejsze. Miłość. Każdy z nas potrzebuje miłości. Pieniądze są, nie ma, będą, ale czy ktoś bogaty, czy biedny, miłość w życiu jest najważniejsza. A mamy teraz taki fajny okres, który się zbliża, że zamiast przyspieszać, proponuję, byśmy zwolnili.
Co to jest?
Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma. Jak dinozaur wymarł jedyny egzemplarz to ja. Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma.